Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy, widzowie, w fajnej gierce na Robloxie Fruit Connect to się nazywa. Chodzimy po mapie i zbieramy różnego rodzaju owoce. I zobaczcie, to jest jak na przykład w Fall Guysach, psujemy sobie mapę. Czyli gracz, który jest za mną, może spaść właśnie w dziurę, bo słuchajcie, zniszczyłam mu drogę. Naszym zadaniem jest złapać jak najwięcej owoców, bo to będzie najwięcej punktów. Tylko trzy osoby będące na podium przechodzą dalej do kolejnej rundy, więc jeśli na przykład będę czwarta, piąta i tak dalej, no to już wtedy przegrałam, dlatego widzowie, muszę zbierać owoce. Warto jest stawać na tych kolorach, które są mega, mega długie. O, jak na przykład tutaj gruszki, zobaczcie, jak od razu dużo owoców nazbierałam, więc takie owoce są najlepsze, takie pola właśnie, a nie te takie pojedyncze. Banany, trzy banany. O, borówki, patrzcie, jakie niebieskie, długie. Dobra, to było dobre pole, ale zobaczcie, to jest mod Eliminated, właśnie mapa, która się rozwala. O, gruszki znowu, znowu, patrzcie, jak dużo tego jest. dwieście siedemdziesiąt plus yy, trzysta osiemdziesiąt pięć. To wszystko są punkty, widzowie, musimy się starać jak najwięcej tych punktów zbierać. Jeszcze mi tutaj babka lektor opowiada, słuchajcie, ja sama siebie normalnie nie słyszę. Ojejku, nie, skacz, skacz, dobra, oj, widzicie? Mamy, dobrze, że mamy takie wysokie skoki, to daje radę. O, pomarańcze, patrzcie, jaki duży blok. Ojejku, ale on od razu spada, więc trzeba po prostu stąd zwiewać. pięćdziesiąt jeden sekund, nie, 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 spadłam! Kurde, a mogłam mieć najwięcej punktów, słuchajcie, spadłam z mapy, jest to ciężkie. No i teraz po prostu, oj, zobaczcie, mam ósme miejsce. Ósme miejsce, to ja odpadnę. Siódme miejsce, szóste miejsce. Ej, jak to? To ja tak słabo grałam? Niemożliwe aż. Dobra, czwarte miejsce. I teraz trzecie, drugie i pierwsze będzie pokazane. Tak to właśnie podium, słuchajcie, pokazują. I uwaga, co się z nami stało? Winner jest. Kto jest winnerem? O, ta dziewczyna. Nazbierała siedem tysięcy pięć punktów. Bardzo dużo. A ja to ile niby? Nie mam pojęcia ile, słuchajcie, ale widocznie za mało. I teraz ze swoimi owocami idziemy tutaj do tej małpy. I zobaczcie, małpa je i nam się nabija level w tym momencie. Na początku miałam, wiadomo, pierwszy, teraz mam drugi. No i tutaj już jest takie trzydzieści jakby procent właśnie tego kolejnego levelu. Więc teraz czekamy, słuchajcie, jest kolejne intermission i ja w tym momencie mogę zachowywać się jak małpa. Zobaczcie, jak małpa normalnie, ale nie będę tego robić, bo e, gorzej się chodzi tam po mapie. Na początku też przed rozgrywką sobie Wybieramy mod, czy będzie ten taki eliminacyjny, że się mapa zapada, czy normal. Dajmy teraz może normal. Ja na początek chciałam ten elimination i zobaczymy. Dobra, widzowie wolą, y, ludzie, po prostu tutaj gracze, wolą normal mod, więc lecimy. No jest elimination, chyba jedna osoba, słuchajcie, przeważyła i będzie znowu to samo. Lecimy, teraz lecimy, mam nadzieję, że lepiej mi pójdzie. No wcześniej wam to tutaj tłumaczyłam, więc myślę, że teraz się bardziej będzie mi tu łatwiej skupić. Okej, lecimy, lecimy, lecimy na winogrono, dobra, pomarańcze, jabłka, jabłka muszą być moje. Skakać belka, skakać belka, e, gruszki, dobrze, o, tutaj, tutaj, dobrze, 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 boróweczki, dobra, tutaj nie ma owoców, muszę stąd zwiewać. Uż ty kurde, nie! Nie! No jak? Jak to szybko znika? Zostałam wyeliminowana. Ej, widzowie, szósta byłam. Szósta byłam. Tutaj jest pokazywany ranking, więc nie byłam e, najgorsza, tak jak e, ostatnio. Więc e, no, lepiej, słuchajcie. Widzowie, uda się zagrać w normal mode. Okej, a ja mam trzeci poziom. Lecimy, słuchajcie, do tej giereczki. Na tym modzie jeszcze nie graliśmy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. I uwaga. Go! Dobra, niebieskie. Aha, czyli to się nie zbiera już tak po całości. I też się zapada, ale mega wolno. I trzeba zbierać wszystkie owoce, tak o. A nie ma, że wystarczy tylko na jeden tutaj sobie stanąć. Ale mnie zrobili, no. Winogrono, winogrono. Dobra, patrzcie, patrzcie. Trzeba zwracać uwagę, co jest lepiej opłacalne. Winogrono? Czy winogrono jest bardzo opłacalne? No nie, bo po każdym owocu dostaję dziesięć. No to, to jest to samo, słuchajcie. Dobra, tutaj. Okej, okay, te takie kostki, które są niżej, dają nam więcej, słuchajcie. Więc warto na nie stawać, jak są niżej, a, ale to jest oczywiście też ryzyko. Patrzcie, ile jabłek, patrzcie, ile jabłek. Ej, plus dwadzieścia pięć, dobra, dobra. Nie, nie, Belka, nie, Belka, nie, Belka, nie, jakie ryzyko! Wow, dzięki, że mi się to zni- zniżyło. Nie chcę już tak ryzykować. Jaka panika, widzowie, jaka panika, dobra, osiemdziesiąt, co to jest grane? osiemdziesiąt sekund jeszcze musimy tu przetrwać. No w sumie teraz to już siedemdziesiąt. E, nie, ja tam nie idę, widzowie. Przeskoczyć chcę tutaj. Winogronko, boróweczka. Okej, tutaj. Oh my god, oh my god, trzeba szybko się tu przedostać. E, gruszeczka, winogronko znowu, boróweczkę. Za dużo punktów chciałam wziąć. No i teraz te owocki. I teraz tak, jest pięćdziesiąt dwa. Oh my god, oh my god, zaraz zniszczy mi się droga. czterdzieści sekund, czterdzieści sekund, widzowie. E, jabłko jeszcze tutaj te na dole. Dobra, banana. O nie, o nie, zwiewaj stąd, belka. Dobra, bądź na górze, bądź na górze, bądź na górze. czterdzieści sekund, jak ten czas Powoli leci. Ja muszę dotrwać do końca. No nie, bardzo dużo chodzę w ogóle po tych takich pustych blokach bezsensownych. Potrzebuję dużo punktów. O, banany, banany, dobrze, dobrze, dobrze. Za każdym razem mam tutaj owoce, można powiedzieć. Więc chodzimy dwadzieścia sekund. Jeszcze tylko dwadzieścia sekund się tutaj utrzymać. Widzowie, widzowie, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście. Jak to długo? No ej, jeszcze się odrzucamy. O, wy jedni. trzynaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. A! Gdzie? Jakie pioruny? O co chodzi? Dobra, trzy, dwa, jeden. Banana jeszcze złapię i drugiego nawet złapałam jeszcze. Round over, ok? Zebrałam całkiem dużo punktów na sam koniec, ale zobaczmy, yy, która będę. Czy ja dziesiąta? To ja byłam? Wtedy co wpadłam do wody i ja byłam dziesiąta? Nie chcieli to powiedzieć? Nie wierzę w to. Przeczekam, jeszcze zobaczę. O kim to jest? O mnie czy o niej? Bo nie wiem. Oh my god, ale widocznie nie będę chyba na pierwszym miejscu niestety. Bardzo dużo osób w tej rundzie było. Chyba ta Elimination Mode jest e, lepsze, bo szybka jest rozgrywka. O wiele szybsza. No i kto wygrał? Na pewno nie ja, więc... No i kto? Czyli nie ja, dobra. D- yy, czyli ja mam chyba siódma, a tu jest ona wygrana ta. Okej, no dobra, teraz co? Przechodzimy do małpy z naszymi owocami. Niech załaduje nam się tutaj poziom. Oj, nie załaduje mi się, będzie... Dobra, jednak udało się. Level up, mam czwarty poziom, a teraz będę głosować ciągle na ten drugi mod i zobaczymy się za chwileczkę. Teraz jest normalny mod znowu, widzowie. Bez sensu, muszę iść tutaj, gdzie jest dużo owoców i zbierać je. E, tam jeszcze przy małpie były takie moje postaci i gwiazdki. Muszę to sprawdzić, czy to jest jakieś boostowanie siebie, więc zaraz po tej rundce tam właśnie pójdziemy. Teraz zbieram tak, sobie boróweczki, tu, okej, winogrono, tutaj, banan, szybko, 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 o tutaj, tutaj, dobra, dobra, widzowie, no musi być dobrze, musi być dobrze. Teraz tak, jabłko, tego banana zabierzemy, bo on jest na pewno dużo warty. O co chodzi z tymi piorunami? Ja nie mogę. Ja to zbiorę, ja to zbiorę, ja to zbiorę. Moje to będą owoce. Dobra, dobra, dawać belka, dawać belka. Ej, dobrze być tutaj. Tylko, no właśnie, trzeba w dobrym momencie tutaj powrócić, bo może być ciężko. O, bananki, dobrze, patrzcie, ile y, tych owoców wyrosło mi tu po drodze. Zbieram to. Okej, wrócę sobie tutaj. Spoko. Dajcie mi jeszcze jakiś większy poziom czy coś. Tutaj, o, jabłuszka, fajnie. Tu sobie zbiorę. Tak mi się wydaje, że te owoce, które są niżej, dają więcej punktów, no bo jest większe ryzyko w ogóle, że no odpadniemy już wtedy. Na przykład w wodzie utoniemy. Tu mamy dużo jabłek. Okej, myślałam na początku, że Że to też zależy od rodzaju owoca, jaki mamy. I on daje różne punkty, ale nie. Ej, piorun, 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 czy to jest speed? Oż ty kurde. Ej, chyba łapiemy takiego speeda i on nam dodatkowo zbiera jakieś punkty? Muszę to obczaić jeszcze, ale dziewczyna też biegła bardzo mocno do tego e, właśnie pioruna, więc to jest na pewno dobre, widzowie. Zbieramy znowu te owoce tutaj, tutaj, dobra, o tutaj. O, piorun, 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 czy on będzie mój? Dobra, patrzcie, tak. Piorun po prostu wali w mapę i zbiera nam e, dodatkowo punkty tam, gdzie nas nie ma. To spoko, to jest rzecz. siedemnaście sekund jeszcze. Oj, ta rundka to poszła mi jakoś tak szybciej. Więc spoczko. E, zbieramy jeszcze sobie to. O, ludzie, patrzcie, jak nisko chodzą. Oż ty kurcze, oż ty kurcze. Dobra, ratuję się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Co to jest? Bomba! Wow! Ej, zebrałam chyba dużo punktów na sam koniec, co? Dzięki tej bombie. Ósme miejsce, nie jestem już ostatnia, uwaga. Siódme. I szóste. Ja szóste! Ej, ciężko jest to tutaj zdobyć, ale dobra. Zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale teraz sobie przejdę na to stanowisko, o którym wam wspomniałam, żeby może sobie zwiększyć jakoś moc właśnie. Kto będzie pierwszy? Kto będzie pierwszy? Uwaga. A, znowu ta dziewczyna. No cudownie. Jakie to jest... Ona oszukuje, mówię wam, widzowie. Mówię wam, dobra, idziemy teraz tu. I teraz tak, przejdziemy do małpy, bo mamy jeszcze czas, więc niech nam ładuje poziom. A za poziom dostajemy gwiazdki, słuchajcie. I dobra, a tutaj mam tak, Bellę taką z dwunastoma, a ja mam piętnaście, jak widzicie. A, myślałam, że to nam da coś takiego, że będziemy lepsi w rundce, a my będziemy mieli taką aurę wokół siebie, jeśli zdobędziemy pierwsze miejsce. I jak będziemy mieli pierwsze miejsce przy ośmiu gwiazdkach, to będziemy mieli takie i tak dalej, i tak dalej. Więc dobra, ja głosuję na ten mod. Ostatnia nasza rundka, widzowie, mam nadzieję, że pójdzie nam lepiej. Czy wygra ten mod? Na razie jest ex aequo. Oj, waha się, patrzcie. I ostatecznie, nie wiem, dobra, jest Elimination Mode. Mamy ostatnią rundę przed sobą. Czy zdobędę piąty poziom? Dzięki tym owocom? Nie wiadomo. Ale lecimy. Uwaga. Dwa, jeden. I lecę teraz tu, bo patrzcie, ile tego jest. Dobra. I tu sobie też zabieramy te owoce, że oni już mi ich nie wezmą. A w tamtym zwykłym modzie jest tak, że one nadal leżą jakby na tych kafelkach i ktoś jak idzie za mną, to też może sobie je jeść! Oh no!
Oż ty kurde, doskoczyłam, patrzcie! Jak szybko tu akcja się dzieje! Dobra, impressive, bo zjadłam te jabłka. I teraz na te jabłka, dobra. O, ja cię kręcę, jak tu trzeba skakać dużo. Patrzcie, patrzcie. No tu się opyla zabierać te takie mega dobre owoce. Osom, ale osom ja zaraz spadnę osom, dobra. Okej, dobrze, że się tak odradza nam zaraz ta mapa. Dajcie te jabłka. Oh my god, oh my god. Dobra, muszę wracać tutaj, gdzie nie ma na razie tych owoców. No dajcie mi gdzieś tu drogę. Oh my god, czuję się jak w Fall Guysach. Dajcie pomarańczki, patrzcie, jak tego jest dużo. Dobra, ale zabrałam jej punkt. Tu wykopała mnie do góry, widzowie. Na banany. Dobra, impressive. siedemdziesiąt y, sekund, a ja muszę przetrwać. Oż ty kurde, prawie bym spadła, widzowie. Teraz tak, to. Y, o, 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 tu, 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 zobaczcie, ile boróweczek, pięknie. No, to jest idealny mod dla mnie. Zobaczcie, jak tu się dużo dzieje, jak ja niszczę dużo drogi. Ktoś wypadł z mapy. Wypadł z mapy. Dobra, mniejsza konkurencja w takim razie. Okej, tu na zielono. Ajajaj, tu zrypałam trochę, widzowie, zrypałam. Zabieram to, gruszki. Tu, niech mi się spełni coś tutaj dobrego, widzowie. Banany! Ojojojojoj, ktoś znowu spadł. O, patrzcie, ile winogron. Dobra, zbieramy. I tutaj sobie bananka. Amazing. Impressive, impressive. Ja teraz spadnę tu zaraz. Ej, bo mi tu widz zepsuje to. Skubańcu jeden. Patrzcie, ile jabłek. <gasps> Ja, dajcie borówki. Ja, to moje. Oż ty kurde, czy my tu przetrwamy, widzu? Widzu, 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 ratuj mnie! Widzu, nie, spadam! Eliminated będę. Round over. Akurat zdążyłam sekunda, może pół sekundy spaść przed końcem. Czajcie to? Czajcie to? Żadnego miejsca nie zyskałam. Widz mi odciął drogę, niestety. No ale było całkiem spoko, mi się wydaje. I tutaj e, sądzę, że miałam szansę na wyższe miejsce niż w ogóle w poprzednich rundkach. Piąte! Tak! Jest! Załapałam się w ogóle tutaj jeszcze. Więc widzicie, to chyba było moje najlepsze miejsce w dzisiejszym filmie. Jeśli wam się spodobał, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam i widzimy się jutro w kolejnym odcineczku i zapraszam was jeszcze na... O, gratuluję! I jeszcze zapraszam was na stronę vito i bella kropka p l, ponieważ w sprzedaży są już ostatnie sztuki biletów na specjalne takie spotkanie ze mną. Jest jedna godzinka spotkania ze mną i druga godzinka spotkania ze mną, gdzie razem przebywamy przy jednym stoliku i tworzymy piękne rzeczy. Wszystko z okazji Dnia Dziecka. Oczywiście spotkanie z okazji Dnia Dziecka też będzie takie e, niebiletowane, takie darmowe, więc na nie też was zapraszam, ale jeśli chcecie spędzić ze mną więcej czasu i porobić takie ładne rzeczy, to zapraszam na stronę vito i bella kropka p l po właśnie te bileciki. Zostało bodajże osiem albo dziewięć sztuk. Ja się z wami żegnam, pa pa!